Troszkę z geografii. Dobrze? A może damy radę. Spróbuję. Największe kraje świata. Rosja. Brawo. Miny poważne, aż się boję zbliżyć. Szukamy dalej.
Może Korea Północna?
Daniel.
Ameryka Południowa.
Narada. Największe kraje świata.
Anglia.
Piłka nożna.
Co mówimy, gdy czegoś nie usłyszeliśmy?
Jeszcze raz?
Co mówimy, gdy czegoś nie usłyszeliśmy?
Jeszcze raz.
Co myjemy codziennie?
Nie słyszę.
Co myjemy codziennie?
Zęby?
Naczynie z pokrywką? Pytanie myślę, że nie jest skomplikowane, a brzmi ono tak, co na przestrzeni wieków służyło ludziom do rozpraszania mroków nocy. Mamy Martę i odpowiedź.
Może czosnek?
Czosnek?
Mroków.
Czosnek mroków nocy? No nie.
Uwaga, powiedz, jaki przedmiot szkolny najmniej przydaje się w życiu? Jacek.
Kanapka.
Co zmieniamy podczas jazdy samochodem? Piotr. Koła. <laughs> Aleś chłopie walną teraz. Koła jedziesz i co? Tu nas pas? Zmieniamy pas. No to fajnie. To chyba przeszedłeś do historii.
Pytanie brzmi, wymień drapieżną rybę z naszych rzek.
Szczupak.
Trafiło dobrze. Szczupak. Bo trafiło na wędkarza. Trafiło na wędkarza. Dwie odpowiedzi, finał dla was. Wymieniamy drapieżne ryby. Ferdynand nic nie podpowiada, bo on na pewno będzie wiedział. Drapieżna ryba.
Węgorz.
Węgorz. Pierwsza utrata.
Rekin.
O!
Teraz już kończymy z turystami. Mamy 7 odpowiedzi i zajmujemy się zupełnie czym innym. Czym, bo zaraz się to okaże. Więcej niż jedno zwierzę to...
Owca?
I jeszcze raz. Więcej niż jedno zwierzę to...
Lama.
Lama. No nie, no to teraz Darek, więcej niż jedno zwierzę to...
Dobrze, to mamy to jasne, to fajna jest praca, to mi się podoba. I teraz, które owoce są najpopularniejsze w polskich sadach?
Banany.
No dobra, mamy banany, fajnie, polskie sady. Z jakiej okazji odbywają się zjazdy rodzinne? Jubileusze. Ja pomyślałem sobie o święta, bo przecież święta to też taki powód do spotkań rodzinnych. Ankietowani odpowiedzieli, że właśnie święta. O właśnie, ja też tak pomyślałem. Co może być zaczarowane? Zaczarowana choinka nie ma punktów w ogóle, 94 punkty do końca mamy. Ołówek zaczarowany. Co unosi się na wietrze? Postawiliśmy na samolot, który punktów nie ma, chodziło o liść. Przykład talentu, talent muzyczny najwyżej jest punktowany. Talent naukowy punktów niestety nie ma, ciągle 94 państwo mają do końca. Gasimy. Co gasimy? Gasimy, Andrzej powiedział zapał. To nie jest wysoko punktowana.
Co niby można, a w praktyce nie można zjeść?
Pies.
No wiesz co? Pies. Piesek. Co niby można, ale nie można zjeść, ale mówimy, że...
Konia z kopytami.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.